Rozdział 16. Słodki prezent. Następnego dnia nasi bohaterowie postanowili czekać na prezenty. Byli w bramie Strzelca Twierdzy Północy. Atmosfera była stabilna. Było słonecznie i nie było chmur na niebie. Claudio, Malwino, patrzcie, jaka ładna pogoda, rzekł Stefan. W tej chwili Klaudia i Malwina popatrzyły przez okno w kierunku Morza Beauforta. Jest ładna pogoda, powiedziała Klaudia. Potem do sióstr podeszli policjanci z kanadyjskiej królewskiej policji konnej, Leonard Nawrocki i Stefan Liskowski. Na niebie nie ma chmur, powiedział Leonard. Niebo jest czyste. Można teraz pójść na spacer, bąknęła Malwina. Klaudię zatkało, ale tylko na moment. Teraz chcemy już otrzymać prezent, krzyknęła Klaudia. To będzie wielka tradycja. Gdzie są prezenty? Spytał Stefan. Te prezenty są na drugim piętrze, odparły Klaudia i Malwina. Zapadła chwila milczenia. Leonard, Stefan, Klaudia i Malwina weszli na pierwsze piętro. Potem weszli na salę koncertową. Na sali nie było żadnego koncertu. Ta sala koncertowa jest pusta, powiedział Leonard. Tak jest, panie Leonardzie, przytaknęła mu Malwina. Tu nie ma koncertu. Piękne miejsce, prawda? Rzekł Stefan. Twierdza Północy to najpiękniejsze miejsce, powiedziała Klaudia. Następnie Malwina usiadła przy fortepianie. Potem zaczęła grać na fortepianie koncert Fryderyka Chopina op. 64 numer 2 cis-moll. Malwino, co grasz? Zapytał Stefan. Gram na fortepianie koncert op. 64 numer 2, odpowiedziała Malwina. Jaka jest ta gama? Spytał Leonard. Ta gama nazywa się cis-moll, odparła Klaudia. Tak jest, Klaudio, zgodził się Stefan. Kto napisał taką muzykę? Leonard chciał wiedzieć. Ten utwór napisał Fryderyk Chopin, wyjaśniła Malwina. Dokładnie 3 minuty później Malwina skończyła grać koncert fortepianowy cis-moll op. 64 numer 2 Fryderyka Chopina. Leonard, Stefan i Klaudia zaklaskali. Brawo! Krzyknęła Klaudia. Jak ty pięknie zagrałaś na fortepianie koncert cis-moll op. 64 numer 2. Brawo! Wrzasnęli Leonard i Stefan. Następnie Malwina wstała z krzesła.
Dokąd idziemy teraz? Zapytała Malwina. Teraz idziemy szukać prezent, odpowiedział Stefan. Prezenty znajdują się na drugim piętrze naszej twierdzy, powiedział Leonard. Idziemy, wrzasnęła Klaudia. Policjanci z kanadyjskiej królewskiej policji konnej oraz Klaudia i Malwina opuścili salę koncertową. Potem weszli na drugie piętro. Panie Stefanie, powiedz mi, gdzie są nasze prezenty? Rzekła Malwina. Nasze prezenty są w pokoju książęcym, powiedział Stefan. Zgadzam się, odezwała się Malwina. Potem nasi bohaterowie weszli do pokoju książęcego. Klaudia zbliżyła się do fotelu. Na fotelu nie ma prezentów, powiedziała Klaudia. Panie Leonardzie, gdzie są prezenty? Zapytała Leonarda Malwina. One leżą na łóżku, odpowiedział Leonard. Ktoś na nim położył prezenty, prawda? Co? Zdenerwowała się Klaudia. Ktoś położył na łóżku prezenty? Czy to jest naprawdę możliwe? Nie, to nie jest możliwe, prawda? Bąknął Stefan. Każda postać wzięła z łóżka z fioletową kołdrą po jednej paczuszce. Potem wszyscy trzymali paczki w obu rękach. Mamy 4 paczki, powiedziała właśnie Malwina. To są kolorowe i eleganckie paczki, rzekł Leonard. One są śliczne. Komu pokażemy te paczki? Spytała Stefana Klaudia. Te paczki pokażemy księdzowi proboszczowi Szczepanowi, odparł Stefan. Gdzie jest nasz ksiądz proboszcz? Malwina chciała wiedzieć. Nasz ksiądz proboszcz jest na balkonie, wyjaśnił Leonard. Najpierw Leonard wlazł po drabinie na strych, który był wieżą, potem Stefan, potem Klaudia, a potem Malwina. Czy balkony są wewnątrz czy zewnątrz naszego budynku? Zapytał właśnie Leonard. A co? Szepnęła Klaudia. Balkony wieżowe są zewnątrz twierdzy północy, odpowiedział Leonard. Pójdziemy na balkon i spotkamy księdza proboszcza. Leonard zerknął na Malwinę. Tak, ucieszyła się Malwina. Potem Leonard, Stefan, Klaudia i Malwina poszli na balkon. Tam spotkali księdza proboszcza Szczepana Jarząbka. Szczęść Boże, powitał Stefan. Niech strzeże was Bóg, odparł Szczepan. Powiedzcie mi, co macie w rękach?
Mamy w rękach cztery paczki, powiedziała Klaudia. Paczki? Zdziwił się Szczepan. A gdzie ktoś je położył? Ktoś te paczki położył na łóżku, rzekła Malwina. Ach, jasne, jęknął Szczepan. Czy to są wasze prezenty? Tak, to są nasze prezenty, dodał Leonard. Dzięki Bogu, wtrącił Stefan. Szczęść Boże, odezwała się Klaudia. Do widzenia, pożegnał się Leonard. Niech strzeże was Bóg, bąknął Szczepan. Policjanci z kanadyjskiej Królewskiej Policji Konnej oraz Klaudia i Malwina wyszli z balkonu wieżowego. No widzisz, wybuchła Malwina. Ta wieża jest bardzo wysoka. Ale my pokazaliśmy księdzu proboszczowi Szczepanowi takie prezenty, powiedział Stefan. Najpierw Leonard zlazł po drabinie z wieży na drugie piętro twierdzy północy, potem kolejno zleźli Stefan, potem Malwina, a następnie Klaudia. Kto kupował takie paczki? Spytał Leonard. Te paczki kupował pan Yukon, odparła Klaudia. Pan Yukon, prychnął Stefan. No tak, krzyknęła Malwina. Idziemy dalej, wrzasnęła Klaudia. Zapadła chwila milczenia. Leonard, Stefan, Klaudia i Malwina zeszli po schodach na pierwsze piętro twierdzy północy. I co? Gdzie otworzymy paczki? Zapytał Leonard. Otworzymy paczki w warsztacie, odpowiedziała Malwina. Na którym piętrze otworzymy te prezenty? Spytał Stefan. Prezenty otworzymy na parterze, odparła Klaudia. Następnie policjanci z kanadyjskiej Królewskiej Policji Konnej oraz Klaudia i Malwina zeszli na parter. Potem weszli do warsztatu. Oho, a co to jest? Zaciekawiła się Malwina. To jest warsztat, rzekł Leonard. Czy możemy tutaj otworzyć wszystkie paczki? Zapytała Klaudia. Oczywiście, że możecie, odpowiedział Stefan. Potem Leonard, Stefan, Klaudia i Malwina zbliżyli się do stołu, który nie miał bałaganu. Gdzie można położyć te paczki? Spytał Leonard. Możemy położyć paczki na czystym stole, odparła Malwina. Będzie wygodnie, powiedział Stefan. Policjanci z kanadyjskiej Królewskiej Policji Konnej oraz Klaudia i Malwina położyli paczki na czystym stole.
Zobaczymy, co jest w środku tych paczuszek, rzekła Klaudia. Zobacz, przerwał szeptem Leonard. Następnie Leonard, Stefan, Klaudia i Malwina rozwiązali wszystkie wstążki paczuszek. Potem rzucili je do kowadła. Teraz już możemy otwierać wszystkie paczki, mówiła Malwina. Tak, ucieszyła się Klaudia. Potem nasi bohaterowie otworzyli wszystkie paczki. Leonard otrzymał brązowy plecak, Stefan otrzymał zielony plecak, Klaudia otrzymała niebieskie narty, a Malwina czerwone narty. Och, jakie ładne prezenty! Zachwycił się Leonard. To jest niespodzianka, powiedział Stefan. Następnie Leonard wyciągnął z niebieskiej paczki brązowy plecak, Stefan z różowej paczki wyciągnął zielony plecak, Klaudia wyciągnęła z zielonej paczki niebieskie narty, a Malwina z żółtej paczki wyciągnęła czerwone narty. Mam brązowy plecak, rzekł Leonard. Mam zielony plecak, powiedział Stefan. Ja mam niebieskie narty, bąknęła Klaudia. A ja mam czerwone narty, dodała Malwina. Mamy wszystkie prezenty, wrzasnęli wszyscy. Na samym końcu policjanci i siostry położyli wszystkie rzeczy na stole.